Górze Festiwalu Whisky. Jesteśmy na jednym z najbardziej obleganych stanowisk, mianowicie na Bruichladdichu. No i ze mną oczywiście jeden z najbardziej legendarnych chyba polskich ambasadorów whisky, czyli Mateusz Matu Zabiegaj, człowieka, którego ciężko jest dorwać, ponieważ odpowiada za nie tylko za Polskę, ale za parę regionów w Europie, żeby Bruichladdich był popularny, znany, rozpoznawalny. Jesteśmy na, na festiwalu w Jastrzębiej Górze. Dla ciebie to jest festiwal, nie wiem już który.
Ósmy? Bo to chyba w ogóle jest ósmy, bo rzeczywiście byłem od pierwszego.
W związku z tym od samego początku powiedz mi, a jak postrzegasz to, co się dzieje na festiwalu? Zaraz oczywiście przejdziemy do Bru, ale właśnie ponieważ jesteś człowiekiem a szczerym, e, dwa e, <laughs> jednostką, e, która w tym środowisku jest od samego początku, a powiedz, jak e, postrzegasz to, co się dzieje w Polsce pod kątem whisky, pod kątem świadomości Polaków odnośnie whisky i tego, co się w ogóle u nas dzieje na rynku.
Strasznie nie lubię tego takiego pejoratywnego określenia Jastrzębia i tego, z którym się bardzo często spotykamy chyba wszyscy, festyn. Strasznie tego nie lubię, dlatego że chciałem przypomnieć, że historia polskich festiwali tak właściwie zaczęła się tutaj. Więc jakby to jest też festiwal, który jest dla wszystkich, dosłownie, dlatego że od Grantsa, Famous Grousea po o, i Jamesona, który jest tam, e, tam jest Macallan, tu jest Bruichladdich i tam jest Glendronach. Festiwale whisky nie mogą być tylko i wyłącznie dla jednej grupy, która jest akurat na tym danym momencie i uważa, że wszystko mniej niż to, co oni w tym momencie piją, to się w ogóle nie nadaje. Blended whisky się nadaje, tylko pytanie do czego, w którym momencie, z kim i po co. Tak samo whisky single malt. Z kim, po co, dlaczego. I jeśli chodzi o single malty, to wszyscy też gdzieś jesteśmy w swojej przygodzie. I przepraszam, ale takie smutne pieprzenie o tym, że to jest festyn, już to określiłem, jest smutnym pieprzeniem, więc mam nadzieję, że odpowiedziałem na to pytanie dokładnie tak, jak oczekiwałeś, po minie widzę, że, że mi się udało, no. Tak, udało ci się, udało ci się, wydobyłeś to ze mnie. Uważam, że festiwal jest jedną z najważniejszych dat, które mamy dookoła whisky w Polsce w ciągu roku. Uważam, że to plus Whisky Live to są dwie najważniejsze daty, jeśli chodzi w tym momencie o festiwale whisky w Polsce. Nie o premiery danych butelek, czy o to, że ktoś robi jakiś event. Nie, to tutaj spotykają się ambasadorzy, to tutaj w tym momencie kawałek obok stoi Fraser, który przyjechał z destylarni Bruichladdich, Charlie McCarthy przyjechał z Balvenie, Stuart Buchanan przyjechał z Glendronacha. Pokażcie mi inne, inne miejsce, gdzie rzeczywiście można pogadać z tymi ludźmi. No, Nie, to musi być, musi osiągnąć taką skalę. Plus chciałem przypomnieć, że Jastrzębia sama w sobie też przebyła ogromną drogę jako festiwal, bo na pierwszym to, to był tylko tutaj kawałek terenu. W tym momencie to jest ogromny festiwal z ilością masterclassów, które mnie przerastają. A jak popatrzycie na line-up masterclassowe, no to sorry, ale nie znajdziecie takich nigdzie w tym momencie. No tylko Jastrzębia i Whisky Live są w stanie zaoferować tę skalę, żeby, zaofer- żeby zachęcić na tyle destylarnię, żeby zainteresowała się tym na takim poziomie.
A, słuchaj, e, reprezentujesz des-, destylarnię, która w tym momencie, e, przynajmniej w moich oczach, ale z tego co wiem, nie tylko moich, a jest jedną z najbardziej takich kluczowych e, destylarni wskazujących kierunek whisky. Widać to od, od, na każdym kroku, zarówno od designu, który jest zupełnie inny niż, niż klasyczne designy, e, niż klasyczny design whisky. A, wyznacza się pewien, pewien trend. E, trend odnośnie e, wskazań na jęczmień, wasza walka o terroir, wasze wskazanie rodzajów beczek, których używacie, klarowność tego wszystkiego jest totalnie inna. No i też nie ukrywajmy, smak Bruichladdicha jest, jest też bardzo wyjątkowy, jest to bardzo specyficzna whisky, nie, nietuzinkowa to jest za mało określenie, jest po prostu, jest po prostu inna. P- powiedz mi, a czy jak, jak to widzisz? Czy widzisz, że inne destylarnie zaczynają podążać waszym śladem, czy patrzą na was jak na jakiegoś frika, dziwaka i nie chcą się z wami e, utożsamiać, nie chcą iść w tą samą stronę?
To jest bardzo trudne pytanie, dlatego że jeśli chodzi na przykład o transparencję i temat choćby i tak mocnego ujawnienia, jeśli chodzi dokładnie o profil leżakowania, temat transparencji jest w Szkocji, nawet nie wiem jakiego, jakiego słowa tutaj użyć, bo kontrowersyjny to nie jest to, bo coś kontrowersyjnego trafia na pierwsze strony gazet. Jest to temat, którego nikt nie chce dotknąć. E, Compass Box, e, Bruichladdich Distilling Company i trochę tyle, więc tutaj nie można mówić o jakimś trendzie. Wszystkie te rozmowy są ucinane na, na jakimś poziomie, więc tutaj nieszczególnie mam coś ciekawego do powiedzenia. Tak naprawdę jeśli chodzi o terroir, tutaj widzimy dużo więcej. Tutaj widzimy dużo więcej, bo coraz więcej, e, coraz więcej, e, coraz więcej destylarni gdzieś tam zaczyna patrzeć w tym kierunku, no bo już nie tylko Bruichladdich, ale też Kilchoman. Cały czas mamy Springbank.
E, Arran, który, z którym dzielimy się bardzo dużą ilością informacji. Arran jako jedyni oprócz nas też zrobili przecież whisky z jęczmienia sześciorzędowego, tego czysto spożywczego, historycznego, z którego kiedyś tam e, whisky robiono, zanim wyseparowano te odmiany jęczmienia konkretnie pod, e, konkretnie pod robienie whisky. Wiecie, co jest strasznie złe w Jastrzębiej Górze? To, że nie potrafią zatrudnić dudziarza, który nie fałszuje. To jest mój ósmy festiwal i przysięgam wam, to jest dudziarz, który zawsze fałszuje. To jest trzeci dudziarz na tych festiwalach. Powiedzcie mu, żeby stąd poszedł. Błagam, niech on stąd idzie.
Na szczęście powiem ci, że mamy takie doświadczenie, że ten mikrofon tak zbiera kierunkowo, że nie będzie tego aż tak mocno słychać.
Jezu, mam nadzieję, bo jakby zabierzcie tę fałszującą cholerę. Nikt go tutaj nie zapraszał. Więc e, tak naprawdę to jest ten moment, żebym powiedział coś przy okazji o tym, że już nie tylko Bruichladdich w Polsce, ale też Westland, dlatego że jeśli chodzi o lokalny jęczmień, to Westland też wykonuje ogromną pracę, dlatego że Westland w tym momencie możemy się pochwalić tym, że ściągnęliśmy do Polski pierwsze butelki edycji, która nazywa się Kolerej. I jest to whisky, która powstała tylko i wyłącznie z lokalnego jęczmienia dookoła, zebranego dookoła destylarni w stanie Waszyngton. Co więcej, oni współpracują bezpośrednio z miejscem, które nazywa się The Bread Lab, które też współpracuje z Bruichladdich. Bread Lab prowadzi prace do, związane z jęczmieniem, zarówno dla Westland, jak i dla Bruichladdich, więc ten temat pochodzenia i tego, że pochodzenie surowców ma znaczenie, mhm. powoli przenika do świata whisky, który jednak jest taki troszkę, troszkę za bardzo tradycyjny czasami. Więc co mam powiedzieć? No to przenika bardziej z takich kierunków restauracyjnych, wydaje mi się, i gastronomicznych, i tego, że ludzie zaczynają o to pytać po prostu, bardziej niż cokolwiek innego, więc...
A, słuchaj, a mam e, e, w ogóle wytłumaczyć, że Westland to jest e, amerykańska whisky, amerykański single malt.
Tak.
E, tak, bo ty, o tym żeśmy nie powiedzieli, a tak.
Rzeczywiście.
E, i który, on jest, czy on jest w ramach waszej grupy?
Tak. Westland w dwa tysiące siedemnastym roku dołączył do rodziny Remy Cointreau e, i od tego czasu bardzo blisko Westland i Bruichladdich współpracują ze sobą. Westland to amerykański single malt. Więc nie, to nie bourbon, to w stu procentach amerykański single malt z lokalnego jęczmienia, tylko że chłopaki mają dużo swoich pomysłów na to, jak robić whisky single malt w porównaniu do Szkocji. Czyli na przykład nie mamy tutaj monosłodu, tylko jeśli chodzi o zebranie słodu, chłopaki korzystają z receptury jak pod stouta. Więc mamy około osiem procent ciemnego słodu prażonego, tego słynnego słodu czekoladowego, na którym oparta jest, oparty jest marketing pewnej jednej konkretnej butelki. To w Westlandzie, w American Single Malt jest więcej niż w tej słynnej butelce, która ma cały marketing na tym oparty.
E, I są różne poziomy wypalenia słodu. Oni patrzą na słód bardziej z punktu widzenia piwowara niż destylera whisky, co jest ciekawe i odświeżające, bo muszę powiedzieć, że dzięki temu udało im się osiągnąć efekty przy cztero-sześcioletniej whisky, których nie macie prawa się spodziewać po szkockiej.
No ale to też czy czas dojrzewania w Stanach zawsze był inny niż w Europie.
To prawda, ale tutaj pamiętajmy o tym, że to single malt. Co więcej, jesteśmy w ogóle w bardzo dobrym momencie, żeby rozmawiać o amerykańskim single malcie, bo wróciłem ze Stanów dosłownie, nie wiem, trzy tygodnie temu. W czasie, kiedy byłem w Stanach z master distillerem e, Westland, Mattem Hoffmanem, dostaliśmy informację, że udało się, to słynne T T B T zaakceptowało projekt ustawy o amerykańskiej whisky single malt, więc prawodawstwo jest na stole, będzie podpisane przez prezydenta i kategoria zostanie oficjalnie zalegalizowana w ciągu kolejnych kilku miesięcy. Hoffman walczy o to od ponad dziesięciu lat. E, dlatego, że założyciel West, e, Westland był jednym z trzech ludzi, którzy w ogóle sformowali komisję amerykańskiego single malta razem z ludźmi z Balcones e, i Starwarda chyba, albo teraz coś pomyliłem, na pewno z Balcones.
Super. A, no to dobra, to słuchaj, to ostatnie pytanie, już się nie będę męczył. E, słuchaj, ty, ty, temat e, Bruichladicha w Polsce. Odkąd jesteś, a w Bru zwiększyły się ilości, to zauważalnie, a zwiększyło się teraz też ilość, nie tylko ilości, ale też ilość rodzajów whisky z destylarni Bruichladdich. Powiedz mi, czy, czy to jest trend zwiększający się? Ja rozumiem, że w Polsce zwiększyła się sprzedaż Bru, po prostu, a, i że to jest po części wypadkowa, ale ja też wiem, że beczki nie są z gumy i że po prostu płynu jest jakaś ograniczona liczba. Powiedz mi, czy grozi nam jako Polakom to, że te ilości będą dla nas niewystarczające i trzeba będzie walczyć, jeździć, szukać, ściągać z zagranicy, czy, czy, czy na ten moment widzisz, że jest, są to ilości, które są na nasz rynek okej?
To jest akurat bardzo ciekawe pytanie, dlatego że zapytałeś o to, czy to się wydarzy. To się już wydarzyło. <laughs> Jeśli chodzi o premierę Octomora serii trzynaście, e, zanim wszystko przyjechało, wszystko już zostało rozdysponowane pomiędzy klientów. Tak, on się teraz tak uśmiecha, bo jest jednym z tych klientów. <laughs> Więc jeśli będziecie szukali Octomora trzynaście, to tak, warto, warto z Arturem pogadać.
Nie, już nie ma, nie, nie.
Ale tak, no, alokacje nie są z gumy, alokacje są związane z ilością, magazy- z ilością beczek w magazynach. Classic Laddie, tego nam raczej nie zabraknie, bo produkcja była przewidziana na lata do przodu. Ale nie oszukujmy się, jeśli chodzi o wiele edycji naszych rocznikowych, to nie jest tyle, ile byśmy chcieli, to nie jest tyle, na ile widzimy zapotrzebowanie w rynku i bardzo często wpadamy w ten moment, kiedy możemy tylko rozłożyć ręce, przeprosić i powiedzieć, no niestety tego produktu w tym momencie nie mamy. Jeśli mieliście okazję na przykład być kiedyś w Jastrzębiej w przeszłości, to pewnie pamiętacie nasz bar zastawiony od prawej do lewej butelkami. No niestety w tym roku to jest dosłownie sześć butelek. Więc to też jakby nie mamy ani Black Artów, które się wyprzedały, nie mamy żadnego Octomora, bo wszystkie się wyprzedały. E, czekamy na nową dostawę Bruichladdich Organic, więc niestety w tym momencie wszystko, wszystko jest już na alokacji i słuchajcie, no tanio już było, whisky na półkach wszędzie też już była. Teraz będzie ten moment, kiedy trzeba będzie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ja naprawdę lubię whisky, bo to w tym momencie będzie pełnoprawne hobby, bo zdobywanie będzie drugim. <laughs> Trochę, trochę najwyższa pora zacząć się w, bawić w polowanie na whisky.
Tak. Słuchaj, Mateusz, bardzo Ci dziękuję. Mam nadzieję, że uda nam się umówić, oczywiście nie na festiwalu, a na wywiad rzekę, żeby porozmawiać w ogóle o Tobie, wiesz, nie tylko z perspektywy Bruichladicha, ale w ogóle ty, Twojej kariery. Jak to się wszystko zaczęło, dlaczego jesteś tutaj i gdzie idziesz dalej. A natomiast, natomiast teraz dzięki śliczne festiwal w Jastrzębiej Górze trwa dzisiaj do dwudziestej, a potem jest do dwudziestej drugiej, przecież mówię wyraźnie, dzięki.
dwudziestej drugiej.
Potem jest jeszcze after party, w związku z tym impreza trwa. My już kończymy relację z Jastrzębiej Góry. Słuchajcie, mam nadzieję, że wam się podobało. Piszcie, mówcie pod spodem, co, co wam się podobało, czego byście chcieli więcej. Będziemy starali się w przyszłości też robić, a Mateusza postaram się namówić na ten wywiad rzekę. Dzięki, do zobaczenia.
Cześć!